Cześć, z tej strony Polska Mucha i dziś pokażę Wam, jak nagrywać Let's Play, tak jak ja nagrywam, tak? No to tak, potrzebujemy, no, tych trzech nagrań, tych programów. A ten, jak chcecie nagrywać z kimś, to ten też potrzebny, bo żeby nagrywać dobrze rozmowę przez Skype'a. No to tak. W tym programie Free Sunnd Recorder musimy sobie ustawić w opcjach, ja wam tego nie mogę pokazać, bo teraz już nagrywam. Więc tak, tam w opcjach musicie sobie to znaczyć, gdzie chcecie, żeby tam wasze wszystkie nagrania się zapisywały i tam musicie sobie jeszcze ustawić hotkey. Pierwsze ja sobie mam ustawione na F9, a drugie na też F9 i w Action też nie mogę wam pokazać, bo nagrywam. Tam sobie wchodzicie w ustawienia hotkey i tam też sobie ustawiacie na F9. Tak, no to jak już sobie nagracie ten filmik i w ogóle wszystko, jak sobie to już nagracie, to ja już sobie, a tutaj mam przykładowy, to wtedy wchodzicie w Gold Wave, taki program, żeby obrobić dźwięk. Tak, i tutaj, jak widzicie, mój mikrofon ma trochę słabą czułość i tutaj są szumy jakieś, to teraz trzeba temu zaradzić. No to klikamy sobie w Match Volume i klikamy OK. Nic nie ruszamy. I teraz klikamy tutaj. I tutaj zmniejszamy jakoś tak 50%. Jak macie mocne szumy, to zalecam jakoś 60% czy jakoś tak. Ja akurat 50 używam. No i teraz powinno być dobrze. Przykładowy głos, przykładowy głos. No i teraz sobie ten głos zapisujemy. Save as. OK. Dobra. Na pulpicie sobie zapiszę. No dobra. I zamykamy. Gold Wave. A więc tak. No i tam sobie ten głos. Ja wcześniej nie przygotowałem żadnego materiału z filmu, dlatego użyję jakiegoś zdjęcia, ale jak macie jakiś tam materiał, to wklejacie, tak? No to tak, najpierw bierzecie sobie jakiś program. Ja używam Camtasia Studio 8.
I tak, już macie ten program. Chyba że możecie sobie nawet w Movie Makerze, w jakiejś Adobe Premiere na przykład. Możecie sobie to wszystko, wiecie, zrobić. No to tak, ja pokażę akurat na Camtasia, jak to zrobić. Dlatego klikamy Import Media i sobie importujemy nasz głos. Gdzie mój głos? Gdzie mój głos? Tutaj. I importujemy jeszcze sobie jakiś film. Ja nie mam żadnego filmu, nie nagrałem wcześniej, sorry. Dlatego użyję z mojego intra takiej. No i sobie jeszcze importujemy jakąś muzykę. Tak. I tak, najpierw sobie wklejamy tutaj. To ustawiamy na to. Dobra. Przesuwamy tu, zwiększamy trochę. Dodajemy kolejny track. Tutaj dodajemy sobie dźwięk. O, to wcześniej jeszcze przesuwamy sobie, tak, rozciągamy. No. Dobra. I teraz ten, może ten, nawet trochę za krótkie to jest, ale dobra, niech będzie tak. Albo nie, zaladzimy to, bo już jest za krótkie. To skopiujemy tam parę razy. Jak macie taki długi, jak macie swój, ja tylko, że mam bardzo krótkie, to dlatego to będzie się powtarzać, ale wy możecie sobie, znaczy powinniście nawet sobie wkleić tak, żeby to do siebie pasowało, to do filmu, tak? No. Jak tutaj zamiast pet to sobie weźcie, no, jakiś ten i intro. To ja też za chwilę pokażę wam, jak to intro wkleić. No, to teraz import media. Tutaj sobie szukamy. Gdzie to moje intro? No, dobra. Intro.
Ojej. Dobra, wchodzimy w to intro, ja mam taki mały fail zrobiłem, ale dobra. Gdzie to intro, gdzie to intro, gdzie to intro? Tutaj i tutaj. Przeciągamy intro. I tutaj sobie wklejamy to zaznaczamy, no, pasujemy. Jak jest taka żółta tutaj kreska, to znaczy, że jest idealnie dopasowana do siebie. No i możemy sobie jakiś tam efekt. No szybko to ten gradient niech będzie do filmu. I jeszcze jak macie outro, to sobie dodajecie outro. Tutaj na koniec filmu to dodajemy. No. I teraz dodamy muzykę w tle. A więc tak, tutaj sobie dodajemy tak. Tutaj przeciągamy sobie to wszystko. Tak zrobimy. I tutaj sobie klikamy na audio i tutaj zmniejszamy do 2%. Można to. O, 2%, dobra. No i teraz to powinno być dobrze, teraz posłuchamy. Takie moje intro. Przykładowy głos, przykładowy głos, przykładowy głos. Przykładowy głos, przykładowy głos, przykładowy głos. Przykładowy głos, przykładowy głos, przykładowy głos. No, jak widzicie, to jest teraz tak wygląda i klikamy Produce and Share i tam sobie to zapisujemy w HD. Dalej tam wybieramy, zakończ, no i tam będzie nam się renderować. No i jak pomogłem, to bardzo się z tego cieszę. Nie zapomnijcie, jak pomogłem, to strzelić łapki w górę. No i mnie zasubskrybować, to bardzo ważne dla mnie jest. I no i na razie.